Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu Hex Magazynek. Dzisiaj obchodzimy Dzień Zwycięstwa, dziewiątego maja, no, Dzień Zwycięstwa na wschodzie, na zachodzie jest to, jak wiemy, ósmego maja. Różne były te drogi do zwycięstwa. Jedne zaczynały się na wschodzie właśnie, jedne zaczynały się na zachodzie. Dzisiaj natomiast chciałbym otworzyć z Wami taką jedną grę, która chodzi na jedną z dróg tego zwycięstwa, drogę, która zaczęła się na zachodzie, na plażach Normandii. W dniu dzisiejszym to nie my będziemy lądować na plażach Normandii, tylko Normandia wyląduje u nas. Zapraszam do otwarcia pudełeczka.
Боевые знамена польского войска. С ними шли воины в битвы за свободу и независимость демократической Польши.
Przed Wami, właściwie pod Wami, gra Undaunted Normandy autorstwa Davida Thompsona i Trevora Benjamina. Jeden z autorów urodzony w bliskim nam Savannah w stanie Georgia, drugi Trevor Benjamin w Nowym Brunszwiku w Kanadzie. I obydwaj dla wydawnictwa Osprey Games popełnili grę Undaunted Normandy, grę, której jestem bardzo ciekaw, słyszałem o niej bardzo dużo pozytywnych opinii. Grę opartą na tworzeniu deka kart, grę kampanijną, naprawdę zapowiada się ciekawie. Tak naprawdę jeszcze dodam Wam, że no jest to jedna z ostatnich gier, które jeszcze nabyliśmy na terenie Zjednoczonego Królestwa zaraz przed wyjazdem w czasie naszej wizyty w Muzeum Czołgów w Bovington. No trzymałem aż do dzisiaj, gra wydana w roku dwa tysiące dziewiętnastym, trzymana aż do dzisiaj i dzisiaj w, z okazji Dnia Zwycięstwa, no Dnia Zwycięstwa dla, dla Rosjan, dla, dla, dla Słowian Wschodnich, dzisiaj tę grę postanowiłem otworzyć. Tytuł Undaunted Normandy możemy tłumaczyć, tak naprawdę słowo Undaunted znaczy, dosłownie znaczy niezrażenie, ale w tym przypadku chodzi bardziej o ludzi nieustraszonych, czyli tacy nieustraszeni Normandia, czyli seria gier Nieustraszeni, tutaj odcinek Normandii, czyli otwarcia frontu zachodniego, prawie dokładnie za miesiąc, rocznica szóstego czerwca roku czterdziestego czwartego. Przystępujemy do otwarcia, w trakcie którego opowiem Wam jeszcze troszeczkę o O samej grze. Gra, jak już mówiłem, była wydana w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Przeznaczona jest dla dwóch graczy, z których jeden wciela się w rolę wojsk alianckich lądujących w Normandii, żo- kieruje żołnierzami alianckimi <laughs> lądującymi w Normandii. A ciężko idzie to pudełko, przepraszam. Drugi natomiast tej Normandii, można powiedzieć, w pewnym sensie broni, aczkolwiek jest to gracz niemiecki, który broni okupowanej przez siebie części Francji, tak? Czyli właśnie miejsca, w którym odbył się cały desant szóstego czerwca, cała operacja powietrzno-desantowa właściwie, tak, która miała miejsce od piątego do szóstego czerwca. Dobra, przystępujemy do otwarcia pudełeczka. E, jak widzicie, no tutaj amerykańscy bojcy, czarnoskóry, których również troszeczkę w armii amerykańskiej było, amerykańska piechota, tak, w natarciu, wybuchy, dynamiczna okładka. Rewers wygląda w ten sposób. Sami tutaj widzę, twój autorzy gry sugerują, co by gracze mieli więcej niż czternaście lat. Czas rozgrywki przewidują na czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut. Gra wybitnie dla dwóch graczy. Zresztą bardzo dobrze notowana na Board Game Geeku, bardzo wysokie oceny zbiera, zebrała też troszeczkę nagród. No dlatego wreszcie postanowiłem ją otworzyć. Przyszedł czas, żeby te ostatnie, ostatnie pakunki z Wielkiej Brytanii przywiezione rozpakować. Dobra, koniec gadania. Jedziemy z koksem. No tutaj jakaś uloteczka wcześniejszych pozycji wydawnictwa. Mamy scenario book, piękny kredowy papier, bardzo przyjemne grafiki, bardzo przyjemne dla oka. Zresztą z tego co pamiętam, zrobił to chyba człowiek o nazwisku McDonald, o ile mi się dobrze wydaje, tak, Roland McDonald, nie Roland McDonald, nie Ronald McDonald, a Roland McDonald. Także ten pan jest autorem grafik do tej gry. Tutaj szybciutki przelot po rulebooku. Grafika taka troszeczkę komiksowa, aczkolwiek tutaj kafelki terenu całkiem, całkiem przyzwoite. Wyglądają fajnie. Cieszą oko. Tutaj widzę, układamy z nich planszę. Taki szybki przelot. M dwa sześć dwa można powiedzieć nad e, rulebookiem. E, przepraszam, nad scenariobookiem, czy nad książką scenariuszy. Tutaj rulebook. Również ta, ta sama jakość wydania, papier kredowy. Sprawdzamy, jak wygląda. Mamy setup, czyli przygotowanie do rozgrywki, jak grać, zasady gry, akcje, akcje walki, example round, czyli przykładowa runda.
Karty, którymi będziemy się w grze posługiwać. Stron łącznie dwadzieścia cztery, samych zasad dużo mniej. Myślę, że szybko to opanujecie jako wytrawni gracze. Tutaj mamy wypraski z żetonami. Na jednej w, w, z wyprasek niemieckich widzimy niemieckich żołdaków, na drugiej amerykańskich bojców, plus jakieś żetony oznaczające przynależność, zapewne jakieś markery do, do zdobyczy terenowych. Zobaczymy jeszcze zresztą po przeczytaniu przepisów, jak to wygląda. Ja wiem, że część z Was już tę grę zna, ja jej jeszcze nie znam, także dopiero ją otwieram. Mam nadzieję, że, że, że niebawem przyswoimy jej przepisy i zaczniemy grać. I jakieś tam żetoniki, tutaj radiostacja, snajper, moździerz i tak dalej, i tak dalej. Dobra, składamy. Rewersy wyglądają w ten sposób. I teraz przechodzimy do esencji, czyli mamy tak, cztery kosteczki dziesięciościenne. Czarne, o, zawsze mi jakieś te kości na tych filmach uciekają. Dobra, cztery kości dziesięciościenne. Deka kart y, niemieckich, dek kart y, amerykańskich. Nie wiem, czy je w tej chwili otwierać. Może spróbujemy, jasne. Zawsze to cieszy oko, cieszy serce, jak się nową grę otwiera i elementy można sobie obejrzeć, a szczególnie jak się to robi z widzami, tym bardziej to cieszy. Dobra, takie mniej więcej karty. Przyjemne dla oka grafiki, może takie troszeczkę komiksowe, lekko schematyczne, ale powiem wam, że mnie się podobają. Wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Mamy, mamy tutaj różnych żołnierzy, strzelców, yy, obsługę karabinów maszynowych, dowódcę drużyny i tak dalej, i tak dalej. Także o tutaj mgła wojny jakaś, no zobaczymy. Dobra, i jeszcze dek amerykański. No i tutaj dek amerykański, mamy sierżanta, przy jakiegoś yy, platoon guide'a, yy, snajperów oczywiście, tak, tutaj przerzucę dalej strzelców oczywiście, dalej zwykłych skautów, obsługę karabinów maszynowych, no prawdopodobnie lustrzane odbicie z tym, że w amerykańskich barwach i podejrzewam, że troszeczkę z innymi cechami, właściwościami, Fog of War dokładnie to samo. No i na koniec oczywiście kafelki, z których będziemy dwustronne, oznaczone literkami jeden A, jeden B, dwa A i dwa B. Zresztą system przypomina mi troszeczkę oznaczenie map Tide of Iron, tam również było to w ten sposób oznaczane, z tym, że tam kafelki terenu była mapa modułowa i te, i te, i te mapy były troszeczkę większe niż te kafelki. W każdym razie system oznaczenia ten sam, bardzo charakterystyczny właśnie dla gier, gdzie mamy takie mapy modułowe, można powiedzieć, złożone z kafelków, z fragmentów map. No i tak to się prezentuje w skrócie. Mniej więcej. Normandia, Bocage, wiejska zabudowa, stawiki, wiejskie chałupki, kawałki strumyczków, których też tam było mnoga, lasy, pola ogrodzone żywopłotami.
I tak dalej, i tak dalej. Wygląda to w ten sposób. Z tego będziemy budować mapę, na której będą toczyły się nasze zmagania. Jak widzicie, pod wypraską pusto. Firma Osprey nie postarała się o żaden nieplanowany bonus. Także i to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek z serii Balcony Gaming. Gra Undaunted Normandy. Zobaczymy, czy w pełni zasługuje na opinie, które wyrobiła sobie już pośród części graczy, którzy mieli w tę grę okazję zagrać. Dziękuję Wam tym samym bardzo za uwagę, dziękuję Wam za poświęcony czas. Trzymajcie się, udanych rozgrywek, wspaniałej pogody i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!